Niespodziewany poranny atak, w przeciwieństwie do tego, czego doświadczyliśmy wcześniej w Kubince, zadał nieznaczne uszkodzenia w Zaplawnoje. Kilka osób z ekip serwisowych odniosło pomniejsze obrażenia, a co najważniejsze, nie straciliśmy ani jednego samolotu, a to rzadko kiedy się zdarzało, zważywszy na Niemców słynących z precyzyjnych uderzeń. Później dowiedzieliśmy się, że na sąsiednich lotniskach też zniszczenia były niewielkie, niezależnie jak Niemcy nie starali się zablokować lotnisk 8. Armii Powietrznej. W każdym razie nasz grafik szlag trafił. Inna grupa z 9. Pułku ruszyła osłaniać Iły. Od tego momentu jednak szczęście nas opuściło. Po 40 minutach powróciło jakieś 5 naszych uderzeniowców, mocno poturbowanych. Następnie jedynie połowa z naszych myśliwców, która ich eskortowała. Na koniec, około godziny 10 wróciły łagi. Tylko jedna para plus jeden bez skrzydłowego. Ostatni lądujący myśliwiec srogo się kopcił, a podejście miał chwiejne. Po przyziemieniu laga przechyliło na jedną stronę, zjechał z pasa z dużą prędkością i wyrżnął w zaparkowanego jaka z naszego pułku. Śmigło posiekało mechanika i zbrojeniowca, a chwilę potem wszystko stanęło w płomieniach. Nie było nawet jak podejść i wyciągnąć pilota z kokpitu. Strata dwóch samolotów i śmierć trzech ludzi było katastrofalne dla morale wszystkich świadków. Z tego powodu odwołano część planowanych lotów na najbliższe godziny. Pogrzeb starszego sierżanta i dwóch techników odbył się na cmentarzu w Zaplawnoje w towarzystwie personelu i pracowników obu pułków. Ich śmierć była nagła, okrutna i groteskowa, jak to bywa na wojnie, ale przynajmniej ich rodziny dostaną adres faktycznego miejsca pochówku i gdy to piekło się już skończy, będą mogli odwiedzić ich groby i uczcić ich pamięć. Ilu z naszych towarzyszy nigdy nie wróciło z misji? Po dziś dzień nie znamy ich losów. Z takimi myślami zaczynaliśmy kolejny dzień obowiązków. Witajcie w kolejnej misji. Tym razem będziemy eskortować iły, które zaraz za nami wystartują. A najpierw to my musimy się wzbić w powietrze. Więc tak też czynimy. Przyspieszenie na maks. I jak jesteśmy tak pod 200, możemy podrywać dziób. No, Słyszymy w radiu, jak nasi towarzysze też startują. Szybki 5. I teraz zaraz za nami powinni startować <clears throat> iły. Jak się dobrze przyjrzymy. Cała ich masa. Chyba piątka. Hasło rozpoznawcze, call sign, jak to się mówi, Drozd. Więc to są nasze drozdy. <clears throat> Wielkie bydlęta. Bardzo wytrzymałe, chociaż nie specjalnie zwrotne i manewrowne, no ale przy tej wytrzymałości można im wiele przebaczyć. Moim zdaniem trochę bardziej wytrzymałe niż Junkersy, szczerze mówiąc, ale to kwestia, o, powiedzmy, kwestia sporna. Więc my sobie ustawimy się z naszymi towarzyszami do lotu i będziemy eskortować te wielkie diabły aż nad front. Praktycznie dolecieliśmy na miejsce. Przed nami coś tam majaczy w powietrzu, ale to mogą być nasi sojusznicy. No, na wszelki wypadek będziemy mieli na to baczenie, a jakże. Tutaj mamy naszych kompanionów, a tam w dole, nad rzeką, właśnie lecą sobie iły. Niedługo powinien robić się jakiś nalot, bo jesteśmy na północ od Spartanowki, gdzie ten 14. korpus się gnieździ, niemiecki. Nasze zadanie jest proste, czyli musimy utrzymywać niebo czyste nad naszymi iłami. Trochę mnie to niepokoi, bo to może być cokolwiek. Może być też wróg. Tam po lewej też mamy jakieś kontakty. No i nasze IUC hen w dole. Musimy je eskortować, bo bez nich, no to nie mamy jak walczyć o Stalingrad.
Coś tam lata. O, pięknie, coś zbombili. Widzieliście? O, obrońcy tam na ziemi się do nich odezwali. O, troszeczkę coś przycięło. Ach. Tutaj jakieś nasze samoloty coś ścigają, tak to wygląda. Co to jest? Jakieś wielkie bydlaki. O! Chyba 109 się do nas przyczepiły z tyłu. Jeśli próbujemy atakować iły, to spróbujmy im usiąść na ogonie, żeby ich po prostu przepłoszyć. Pal licho walkę z nimi per se. <clears throat> Jak się uda usiąść do ogon, to powodzenia. Ze 109, ale byle ich przepłoszyć, tak? Co to jest to wielkie... Okej, nad nami jest 109 na pewno. A pod nami lata coś wielkiego, jakby Henschele. Okej. O Boże, i się tutaj zaroiła. No tak, 109 by próbowały podejść do naszych iłów, ale one tego nie zrobią tak długo, jak my jesteśmy w sposobności usiąść im na plecy, na ogon. To powinni od tego stronić. Bardzo słusznie. Ale też ich nie dościgniemy. Są niestety, mają zbyt potężne silniki, więc gonienie ich w linii prostej to się mija z celem. W zasadzie jak już mamy odległość mniej więcej kilometra, tak na oko, czyli maleńkie cele, to... Dobra, tutaj coś co lata, mnie też niepokoi, bo to jest wielkie, dwusilnikowe, ale to nie są Henschele, ani Heinkle, to mogą być 110. Jap BF-110. <clears throat> Dla tych, co nie wiedzą, przedobrzyłem. To są dwusilnikowe samoloty myśliwsko-bombowe. One są w stanie robić naloty na właśnie jakieś naziemne jednostki, ale ich głównym zadaniem jest bycie na tyle potężnym, szybkim, zrywnym i przede wszystkim przenoszącym dużo uzbrojenia, żeby rozpieprzyć na przykład jakieś latające bombowce albo przechwycić też nasze iły, też mało manewrowne. Widzę, że jest jakiś, z którego tutaj cieknie, ale jeszcze nie spada. A nie chcę powtarzać tego samego błędu, jak ostatnio. O, podziurawiłeś tam, porzuciłeś, i sobie skurczybyk wrócił do siebie do domu, tak?
Więc póki się nie upewnimy, że oni zdechną, to ich nie puszczę. A widzę, że nasz sojusznik jakoś mu nie idzie ze strzelaniem, mimo że kolesiowi tutaj cieknie tyle. O, kochane. To jest bardzo silna maszyna i jeżeli by usiadł Iłowi na plecach, to mógłby go spokojnie zestrzelić. On ma dwa w dziobie wmontowane. O, pięknie, pięknie, pięknie. Ajaj. Okej. No teraz już nie wrócisz. <laughs> Okej. Dobra, tamten się kopci, chyba go moi sojusznicy złapią, ale to my polecimy za tym tutaj. <clears throat> Widzę jakieś wielkie bydle. Na pewno. Więc tak. On ma dwa działka 20 mm. Jeżeli by Iłowi wsiadł na dupę, to mógłby go zestrzelić i to dość łatwo. A do tego ma łącznie 5 karabinów 7,62, czy tam 8 mm w zasadzie. Bardziej niemiecki standard, ale no wiecie, o co chodzi. Więc no tak, no musimy skurczybyka przechwycić. Ale go złapiemy, bo on jest paradoksalnie jest trochę cięższy od nas, mniej zwrotny. O, chyba zauważył, że my go ścigamy. Dobra, zaczął manewrować. <clears throat> Robimy szerszy nawrót, bo chcę mu usiąść na plecach. Niestety na tamtego też dużo wystrzelałem, więc wolę, żeby teraz te kilka strzałów, które mu chcę zadać, było jednak celne. Ale ładnie się w sumie wystawia. Dajesz, dajesz. O, pięknie! Zaczął się jarać silnik. No to powodzenia. O! I strzelec wyskoczył, tylny. I pilot też wyskoczył. No proszę. Ha. Czyli drugi zestrzelony. No całkiem ładnie. A ponieważ dostaliśmy w międzyczasie informację, że nasze iły już wracają, bo zrobiły swoje, to my także będziemy się kierować w stronę naszego kochanego lotniska, moi mili. Tam sobie przycupniemy. No właśnie. My sobie przycupniemy, jak już będziemy na miejscu.
No i podchodzimy sobie tutaj do lądowania, a ja widzę, że hen tam z boku chyba dogoniłem nasze iłki, bo widzę, że kręcą się nad lotniskiem. Widzicie takie kropeczki? No nic, będziemy w takim razie sobie przyziemiać. Całkiem ciekawa, przyjemna misja, prosta. No, latając jakiem to my <clears throat> naprawdę nie mamy wiele do zrobienia. Mamy na tyle amunicji, żeby polatać trochę, może zastrzelić dwa samoloty i wracać do domu. <laughs> Tak. <clears throat> To nie jest Rise of Flight. My sobie zredukujemy tutaj prędkość, zrobimy nawrót, jak już będziemy tak ładne troszeczkę kilometrów od lotniska. Hopla, co? I tak jest. Mieliśmy bardziej zredukować prędkość, bo <clears throat> jesteśmy chyba troszeczkę zbyt szybko. Wysokość jest 1000, teraz powinno być 1000. Klapami się możemy tak zwolnić, więc <clears throat> oczywiście przy tym ostatnim podejściu puszczamy klapy. Ja widzę, że w wskazówce jest 400 km na godzinę, bardzo szybko. Ale dobra, jak wykonamy tutaj załom, to wytracimy mnóstwo prędkości. Jak teraz wypuściliśmy jeszcze kółeczka, <clears throat> to oczywiście z wypuszczonymi kółkami będziemy tracić prędkość dalej. To nas naturalnie spowalnia. Pamiętajcie, trzymając jakieś tak 200 na godzinę, poderwiemy dziób przed samym pasem. Generalnie lepiej, <clears throat> ja z początku robiłem namiary na początek lotniska, a powinienem ustawiać swój celownik tak mniej więcej na środek, tudzież koniec. I na to się naprowadzać, bo akurat będziemy spadać troszeczkę bliżej. A w taki sposób sobie wytracimy prędkość. No, jesteśmy poniżej 200. <clears throat> Nadal za szybko. Ale dobra, jak teraz będziemy wyciągać zaraz nad lotniskiem, to powinniśmy ładnie stracić. Tylko... Okej, zaraz będzie 150.
Jest 150 przy przyziemieniu. Muszę się przyzwyczaić, że troszeczkę mniej niż 150 byłoby bardziej optymalnie, ale 150 też daje radę. Tylko troszkę podbije, tak? Ale to... Nevermind. Jak się na multiku lata, to też jest całkiem nieźle. Okej, więc nie pozostaje nam nic innego, jak zjechać sobie na pobocze i wygasić maszynę. Więc całkiem ładny, spokojny przelot. <clears throat> Bez jakichś zbędnych ekscesów. Odstraszyliśmy 109. Przyjrzeliśmy się 110 i sprawdziliśmy ich wytrzymałość. Pochłonęły dużo amunicji, ale drugim razem akurat szczęśliwie udało się podpalić silnik, więc to dużo dało zdecydowanie. Proszę, proszę. Chłopaki sobie lądują. A my, no cóż, ja tutaj dziękuję wam za uwagę. Zobaczymy się na odprawie. Mam nadzieję, że dwa samoloty mi chociaż zaliczy. Powinno. No i tak jak się spodziewałem, dwa średnie samoloty. Generalnie cały ten popis był całkiem niezły, chociaż widzę, że żeśmy też potracili, ale tak, tutaj są te dwa. A, P40, to Kitty Hawki tutaj latały, a tutaj flagi, znaczy lawoczkiny piątki zostały strącone. Hen, hen daleko, no trudno. Ale 110 żeśmy nieźle natłukli. Łącznie stracili ich 5, tak? 110, a nie, jedną 109, czyli 4 110 i jedną 109. To jest całkiem niezła rachuba. Chociaż no, nasze straty niestety też były złe.